Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Strandeda. Yy, to jest taka bardziej poboczna seria, yy, o ile chyba wiecie. No bo jak widzicie, nie ma za często yy, Strandeda na moim kanale. Yy, po prostu jak mi się chce, to nagram, tak? A też to nie jest jakoś, nie wiem, no nieważne zresztą. Okej, czyli ten schowek już zbudowaliśmy, yy, więc może teraz się zajmiemy, bo jeżeli schowek jest zbudowany, to można różne inne fajne robić y, rzeczy. Nie wiem, czy widzieliście to. O, chwila, chwila, chwila. Musicie chwilę zaczekać. Przepraszam was bardzo. Yy. Okej, dobra, już. E, łódka, łódka, o ile wiem, to się nie dają jej pływać, ale nie wiem dokładnie, jak to jest. E, po prostu tak słyszałem, że łódką się nie da nigdzie pływać, to jest taka jakby dekoracja, no coś takiego. E, studnie, studnia to mamy tam niedaleko, więc na, na razie nie jest potrzebna. E, jeżeli chodzi o spichlerze, to mamy wszystkie praktycznie, no oprócz kamienia. A budynki, o, widzę, że fajne budynki. E, chwila, mi się wydaje coś, że my chyba zaczynaliśmy tutaj gdzieś y, dom na drzewie nasz. Y, nawet chyba tutaj. Tak, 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 tak. I tutaj, dokładnie. E, Okej, czyli będziemy... To w tym, tak? Tutaj? Ej, okej. Okej, czyli potrzebujemy liany. E, no i jednak tego drewna trochę narąbać. E, kurde, no. Nie mam właściwie co z tym Strandedzie nagrywać, bo co, no tyle co to mogę właśnie budować coś, tak? Później może coś się zacznie, nie wiem, jak to jest. Ale słuchajcie, mi się wydaje, że tą serię zakończymy, jak już y, będziemy na tej pierwszej wyspie, znaczy jak już skończymy pierwszą wyspę, jak już będziemy mieli z tym y, piratem do czynienia, tak? To myślę, że to już skończymy, lecz no zobaczymy, jak wy będziecie oceniali filmiki. Jeżeli widzę, że wam się podoba, jeżeli łapkujecie, to ja po prostu nagrywam tego więcej. Próbuję. Eee, dobra, chwila, musimy coś zjeść, bo widzę, że głodni jesteśmy.
That would never work.
Okej, spoko, tylko ja chcę to zjeść, a nie użyć. Eee, mamy coś do żarcia, mamy to, ale to jest... Chwila, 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 to jest upieczone? Nie, to nie jest upieczone, surowego mięsa, dobra. Ale pada ten deszcz, więc nie mamy jak nawet ognia rozpalić. Eee, no to już jest problem akurat. O, jagódki zjemy. Jagódek za dużo nie mamy. W sumie winogron powinniśmy mieć dużo. Nie wiem, może schowaliśmy do tego. Zaraz zobaczymy, tylko pojemy trochę. Eee, nie, dobra, nie mamy tutaj. Czyli winogronka nam jeszcze nie wyrosły, albo po prostu zasadziliśmy tyle, co było. Eee, nawet chyba tak zrobiliśmy. Okej. Schowamy się tutaj pod namiotek. O, co, co tu mnie zaatakowało? No i pójdziemy sobie spać.
No i teraz będziemy pewnie głodni. O, pić nam się chce strasznie. Okej, to sobie tam skoczymy do naszego wodopoju. Dawaj szybciej. Chodzi tu strasznie wolno, kurde. Coś mnie bi... Aha, bo to pić mi się strasznie chce, okej. Dobra, już, już, pijesz. Mordzio, dobra. Yy, dobra, idziemy rozkrzesać ogień. Yy, nie wiem, czy mam materiały na to. Potrzebne chyba jest kora i patyk, o ile dobrze pamiętam. Pewnie będziemy mieli tutaj wszystko. Yy, włącznie z korą. Dobra, najpierw sobie mamy korę i patyk. Dobra, no to w sumie jest git. Yy, mamy tu korę, mamy tu patyk, łączymy to. Okej, make fire. Rozpalanie ognia.
That would never work.
Dobra, nie zadziałało. Jeszcze raz próbujemy.
Great!
Dobra, udało się. E, no i upieczymy sobie to mięsko nasze. Okej. No i sobie zjemy. Od razu dwa kawałki. E, pójdziemy najpierw na lwy, żeby, bo troszeczkę nie mamy e, żarcia. A by się nam przydało, bo już chyba nic nie mamy oprócz tych jagódek. E, Okej. O, jest, dobra, już myślałem, że nie ma. Mamy jakieś włócznie. Mamy, dobra, dwie ostatnie włócznie. Yy, no akurat na jednego lwa. O ile mi się... Mi się wydaje, że tu kiedyś były dwa lwy, a on ciągle ten jeden teraz tylko jest, jak tu przychodzę. Dobra. O fuck! Dlaczego przeżyłeś? Dobra, to już zaraz powinieneś paść. Dobra, padłeś. Dwa mięska. Dobra, niech będzie. O! Tego jeszcze jakbyśmy spróbowali jakoś złapać. No, prawie. Fuck. Z niego też chyba mięsko leci, a potrzebujemy mięska. Trafimy. Fuck, no. Milimetry. No, padnij. Dobra. Dziękujemy. O, dwa mięska wytropiłeś, spoko. Może być. O, chwila, chwila, bo to też chyba... Tutaj niechcący pamiętam, że zasadziliśmy. Sobie już to zrobimy, tak? Okej. Eee, upieczemy. Okej. No i mamy już na przyszłość, jakbyśmy byli głodni później. Idziemy rąbać te drzewo, bo, bo potrzebujemy dosyć sporo lian. Yy, chociaż nie tylko, bo jeszcze te kłody, ale nie wiem, czy te drzewo jest takie wielkie, nie wiem, czy się to rozwali. W sumie powinno, nie? Ale, ale nie jestem pewny. Wybrałem te drzewo. Mo-, mo-, mógłbym w sumie iść jeszcze na cieńsze, tak? Ale na tych cieńszych chyba nie ma liany i dlatego tutaj próbuję, chociaż jak widać żadnej liany mi jeszcze nie, wyle-, nie wyleciała z żadnego.
Patyk, wszędzie patyki, patyk, patyk, patyk. Zaraz pewnie nie będę mógł nic nosić. Dużo mi zostało. O! O, w sumie spoko. O, rozbiłem, bundało się. Okej, to będzie trzeba te patyki odstawić. O, dosyć sporo. No, od razu tyle miejsca nam weszło, że... Dobra, te kładę teraz. O, co tak szybko już jeść nam się chce? O, surowego. Tego jeszcze nie zrobię. Jak to nie upie... Ej, mi się wydaje, że go nawet zjedliśmy. A, bo teraz przecież jeszcze byliśmy na tym. Dobra, zjemy te mniejsze mięsko. Okej. Okay. Te kłody zabierzemy. No i tam wsadzimy w ten domek. Jezu, słuchajcie, ja wam naprawdę tak bardzo chcę. Normalnie, nie wiem, czy wy chcecie, pewnie wy tylko tego Minecrafta chcecie, ale taką ochotę nagrać coś innego, ale no kurde, no niestety komputer mi na to nie pozwala, no możliwe, znaczy pozwala, ale bardzo mało F P S-ów mam, może wy na tym nie widzicie na nagraniach, że mi laguje, no ale no niestety, na przykład jak gram w Lola, tak że mi laguje, a Lola naprawdę bym chciał nagrywać. Okej. O co ja zrobiłem? Ej, mamy tu jeszcze jedną kłodę, spoko. Dobra. Brakuje nam jednej kłody, którą mamy chyba tam na górze. Yy, no czyli na pewno nam starczy, jeżeli tylko to teraz liany, tak? Kurde, jak zauważyłem, to na jeden odcinek... O, akurat. To na jeden odcinek nam wypada jedna budowla i, i to jest dosyć śmieszne, bo to jest po prostu nudne, może nie śmieszne, to jest nudne. A wiecie, a co, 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 co bym robił po prostu, jakbym to już przyspieszał wszystko? Tutaj za bardzo nie ma w Stradedzie akcji, tutaj praktycznie może później, jak już ten pirat będzie, coś się tam z nim zacznie gadać. Może będzie ciekawiej. Chociaż, no zobaczymy, zobaczymy, czy wy jakby dobrze będziecie, yy, dobrze, może, może też komentować, jak i lajkować te moje materiały. O dobra, pójdziemy tu już spać. O fuck. Jeżeli, wiecie, będziecie lajkować, będzie wam się to podobało, to ja to ja po prostu e, będę dawał tego dalsze odcinki e, i częściej oczywiście. Dobra. O, mamy jedną lianę, czyli będziemy... Tak, tylko że chyba potrzebujemy dwadzieścia coś. Oho, dobra, kolejna liana. Nie, no może jest takie urządzenie, żeby liany zbierać, ale to chyba, chyba nie. E, w sumie nagrywając Strandeda mam trzydzieści F P S-ów, jak widzę, lol. To nie jest za dobre. No niestety kompa mam jakoś nie, nie, nie za mega. Może też nie mam złego, ale nie mam takiego, żeby nagrywać jakieś super pro kurna gry. Okej, idziemy do wodopoju. Sobie zje... wypić. Boże, zjeść chciałem do wodopoju. Kozak. O fuck, szybko pij.
Dobra. Napiłeś się. Okej. Beknij sobie jeszcze. O, kamyk. Kamyczek. Weźmy kamyczek, dobra. Dwa kamienie. O, winorośla. Widzę, że tutaj już winogronka się zrobiły. Ale tylko w jednym miejscu. Słabo. Słabo, słabo. Dobra, weźmiemy sobie to w sumie do rączki. Dobra, zasadzimy sobie winogrona, resztę tego. Żeby po prostu potem więcej tego było wszystkiego. Okej. No i to zostało jeszcze jedno. Dobra. Dobra, już nic nie mamy. Eee. O, borowik. No a te liany to najgorzej. Okej. Zostało mi jeszcze dwadzieścia cztery liany. Kurna kozak w ogóle. Może jakoś da się liany zrobić. Chociaż wątpię. Down, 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 down. Nie, słuchajcie, bo to będzie bardzo monotonne. Yy, nie wiem, czy na następny odcinek postaram się te liany wydobyć. Ej, ja rozwalam te drzewo, a tutaj jest przecież... Dobra, nieważne. To jest bardzo monotonne i to jest nudne, yy, dlatego postaram się, postaram, nie, nie obiecuję. Yy, na następny... O, kakałko tutaj rośnie. Na następny odcinek przygotować te liany. Chwila. O, mamy owoc kakaowy. O, i musimy coś zjeść. Borowiczka zjemy. No okej, dobra, no to dziękuję bardzo za oglądanie. Widzimy się w kolejnym, w kolejnych odcinkach. E, jeżeli będziecie pozytywnie oceniać, to będzie częściej, będą częściej odcinki. Okej, no to trzymajcie się, na razie, cześć.